Czy zdajecie sobie sprawę, że ksiądz Piotr w scenie piątej, w tym słynnym widzeniu księdza Piotra, nigdzie nie wypowiada słów „Polska Chrystusem narodów”? I że te słowa w ogóle nie padają w Dziadach części trzeciej? I że Mickiewicz nigdy, nigdzie ich nie napisał ani nie wypowiedział, a przynajmniej nikt tego nie odnotowuje? I teraz najlepsze, w bardzo wielu opracowaniach, łącznie z tymi opracowaniami w sieci, znajdziemy informację, że słowa „Polska Chrystusem narodów” znajdują się w Dziadach części trzeciej. Przeczytajcie sobie sami i je znajdźcie, jeżeli tak faktycznie jest. Inna sprawa, że oczywiście wizja księdza Piotra może być ujęta w słowa „Polska Chrystusem narodów”, tak to było odbierane i dlatego faktycznie w Kordianie Kordian wypowiada te słynne słowa na szczycie Mont Blanc: „Polska Winkelriedem narodów”, co ma być polemiką z Mickiewiczem. Ale czy aby na pewno widzenie księdza Piotra da się sprowadzić do hasła „Polska Chrystusem narodów”? Uwaga, z tym część badaczy się nie zgadza. To jest taka powierzchowna interpretacja, która przyjęła się jako pewien gotowiec. Ale pamiętajmy, Dziady można czytać wielorako i niekoniecznie musi być to prawda. Tyle na początek, bo o mesjanizmie i widzeniu księdza Piotra powiem sobie więcej w dużym filmie. Pozdrawiam, do widzenia.